Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Liczba siedem do szóstej razy sześć do potęgi siódmej podzielić przez czterdzieści dwa do potęgi szóstej jest równa. W tym zadaniu proponuję rozbić czterdzieści dwa jako sześć razy siedem, bo czterdzieści dwa to jest sześć razy siedem do potęgi szóstej. I zobaczmy, co nam to daje. Daje nam to tyle. U góry mamy siedem do potęgi szóstej razy sześć do potęgi siódmej, a na dole będzie sześć razy siedem do szóstej. sześć razy siedem do potęgi szóstej. Teraz co nam to dalej daje? siedem do szóstej zostawiam, sześć do siódmej zostawiam, a sześć razy siedem do szóstej zapisuję jako sześć do szóstej razy siedem do szóstej, bo mogę takiego rozbicia dokonać. To jest jedno z praw działań na potęgach. Chodzi o to, że jak mamy a razy b do jakiejś potęgi m, my możemy to zapisać jako a do m razy b do potęgi m. I to, takie właśnie prawo tutaj zastosowałem. No i siedem do szóstej, z siedem do szóstej się skraca i mamy sześć do szóstej, skraca się prawie całkowicie z sześć do siódmej. Tutaj zostanie tylko sześć do pierwszej, bo od siódemki odjąłem sześć, zostaje sześć do pierwszej. Czyli tutaj się poskracało, zostało po jedynce, tutaj jeden, a tutaj u góry sześć do pierwszej. Czyli mam sześć do pierwszej przez jeden razy jeden i tutaj było razy jeden. Czyli to jest po prostu sześć do pierwszej, a sześć do pierwszej to jest sześć, czyli odpowiedź C.